Cześć, słuchajcie, witamy na kolejnej wystaweczce. Taka mała wystaweczka, chciałem zajrzeć tylko, co tu jest. Ale to tylko z takich fajnych rzeczy to jest ten szklany stół. Szklany stół, tutaj mamy... A nie, to jest brudne akurat. To normalnie przemyć i ten stół warty na moje oko. Jak nóżki calutkie, wszystko calutkie. Kurde, ja pierdzielę. Znowu na strych bym go zabrał, ale nie mam miejsca. No taki stół warty z 50 euro, bo jest dość duży, cały, więc naprawdę pewnie szybko tutaj ktoś przyjedzie i go zabierze. I tak z tych rzeczy to nic, ale tu taka donica też fajna. Wiem, że ludzie szukają takich wielkich donic, także też spoko. A tak to nic, widzicie, że syfik, ale no co. Dzisiaj będzie tych wystawek więcej, więc widzimy się za chwilę na kolejnej. Kolejna wystaweczka, tutaj mamy kanapę. Powiem Wam, że taką kanapę na postach sprzedają po 200, nawet no 200-150 euro, jeśli jest w takim stanie, a tutaj są poduszki i to wszystko jest nawet niezniszczone. Tu mamy to wszystko komplet, poduszki, narożnik, zobaczcie, wszystko nawet nie jest brudne ani nic. Fotel wiadomo jakiś już zajechany, ale taka kanapa 150-200 euro po odnowieniu, po wyczyszczeniu też spokojnie idzie. Także takie busy jeżdżą, zabierają. Oczywiście się nie pytają, tak jak ja, elegancko. I na handel. No nic, może jeszcze będzie dzisiaj coś, także jeśli nie, to zostawcie obserwację, jeśli jeszcze tego nie robicie. I czasem jeszcze te wystawki się pojawią. Trzymajcie się, cześć.